Ty żartowniś.
Dzień dobry moi drodzy w Mielnie. W ostatni dzień, czyli drugi dzień bycia nad morzem, trzeci dzień Pol'and'Rock Festiwalu. Jak to jest uciec z Poland Rock Festiwalu, pojechać nad morze? Ale to było wcześniej zaplanowane. Tak naprawdę dzisiaj powinno być jezioro, na które nam się nie udało dojechać, bo tu jest lepiej.
No ale, no tak, no.
No złap tą wodę.
No przed chwilą dotąd sięgała. Ła! Ła!
Jak się czujesz teraz? Co?
Mokro.
No. Dzień dobry. Z rowerków wodnych witam was Kacper i Paulinka.
Witam serdecznie.
Jak ci się podoba?
No ja steruję z tego, co widzę.
Dawaj, dawaj.
Bo ty tobie coś to...
Słabo idzie. <laughs> Na początku ciężko było wysterować ze stacji.
Stacji.
Jesteśmy na jeziorze Jamno. I pójdziemy sobie gdzieś. Jeszcze nie wiemy gdzie. Na razie na wprost. Z tamtej strony pada deszcz, więc prawdopodobnie może to nas dorwać. Ale oby nie. Wielki. Wiecie co ona robi?
Tak naprawdę, no kotek wcale cały czas się...
W ogóle nie pomaga mi, nie pedałuje.
Ty, przecież ja wycofywałam z tych krzaczorów.
<laughs> Nie pedałowało. Patrzcie, o, pa, pa, pa. O i koniec. <laughs>
Bo ty zwalniasz.
To robię ja, a to robi ona. O. <laughs>
Nie, nie my. Niecałe 11 minut.
11 minut minęło. No 10, bo on wystartował minutę później.
No ale no takie 12-15 minut to trwa ogólnie, bo jeszcze zanim, wiesz, ludzie wezmą, wejdą, zanim wystartują i tak dalej, to trwa około...
Tak.
Masakra.
15 minut za 350 zł.
No. To się nazywa biznes.
Więc spoko. <laughs>
Za stówę bym poleciała nawet. Bym poszła z tobą, bym poleciała, ale za trzy...
Szybciej, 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 szybciej. Czyżby ci było zimno?
Nie, skąd taki pomysł w ogóle?
<laughs>
Mi zimno, jest mi gorąco.
On trochę nas zmoczyło. Paulina jest zmarznięta. I wracamy, jeszcze jesteśmy praktycznie na miejscu. Wypływamy i zostawiamy, idziemy na pizzę. Bryza 1. Smażalnia ryb, pizzeria. Bierzemy ja połowę pizzy polskiej, a Paulinka bierze farmerską połowę. Bierzemy tą największą pizzę. Ja mam z jajkiem. Pizza z jajkiem. A ty masz z kurczakiem.
Tak.
Dobra, no bierzemy, zobaczymy jaka to będzie. Ponoć od 55 do 60 cm ma ta duża pizza. Dostaliśmy pizzę, ale ja chciałem z jajkiem i tego jajka tutaj nie ma. Się zastanawiam, gdzie tutaj jest ta pizza, to jajko na tej pizzy.
Zaraz się zapytam. To chyba nie nasza w ogóle pizza. Co ty chciałeś? Pomidorki? Tam były? Weź sprawdź, to masz menu. Papryka tam jest jakaś?
U mnie jest sos, kurczak, cebula, kukurydza, papryka. A u ciebie jest... Nie, nie ma w ogóle pomidorów. U ciebie nie ma też pieczarek. U mnie też nie ma pieczarek, to jest nie nasza pizza.
Wiecie co? Wiecie co, w ogóle to nie nasza pizza. Może na chwilę? No nic, no dobrze, że zauważyliśmy. Mogliśmy zjeść połowę, powiedzieć, że to nie to, a później oddać, żeby dali nową.
Nie.
<laughs> Ale to byliśmy tacy mili i tego nie zrobiliśmy. <laughs> Widzisz, a trzeba było brać burgera. Mówię? Takie ładne, duże burgery. No i co? Dostaliśmy z powrotem tą samą, ale poprosiliśmy, znaczy o to, żeby nam wymienili na normalną. No.
A tam jajka nie miałeś.
Nie, w ogóle nie wiem. A tam nie powinno być pomidorków takich koktajlowych, a były.
No i nie chciałam.
Nie powinno być... Znaczy w ogóle nie ma wieprzowiny, więc i tak zamienili na kurczaka, więc spoko. No i nie było jajek, a ja to specjalnie po nią po jajka też jechałem, prawda? Jakby nie było.
No.
No ale dobra, zaraz będzie nowa. A mówiłem, burgery. <laughs> Burgery ładnie wyglądały. Tym razem dostaliśmy już dobre. Pizza z jajkiem, tam parę rzeczy, więc spoko. Teraz ładnie, może być?
Może być.
Może być. Zaraz zabieramy się za jedzenie. Jak ci ta pizza? Twoja część? Próbujesz?
Szczerze? Ja byłam lepsza.
No jest, tak jakby niedopieczona jest. Mi się tak wydaje, że jest ten kurczak taki niedopieczony, jakiś taki bardzo płytki. Idziemy na latarnię morską w Gąskach. Jedną z takich większych, wiesz? Z takich większych na wybrzeżu. Jeszcze kawałek. No, idziemy. Ponoć jest tutaj ponad 200 schodków. Nie wiem, czy to prawda, ale jest dosyć wysoko. Jest to jedna z wyższych wież, Boże, wyższych latarni morskich na wybrzeżu. A widoki są ponoć niesamowite. Byłem tu parę razy, za pierwszym razem złapała mnie, zapomniałem lęk wysokości, ale po 5 minutach się przyzwyczaiłem. O, 130, a ponoć jest 200 schodów gdzieś. 170. Zapraszam.
Mi serce bije?
Zapraszam na górę.
Zobacz.
No. <laughs> 200 schodów tylko. Wyobraź sobie na Sky Tower, jak się wchodzi. Oni tam wbiegają nieraz.
<laughs>
<laughs> I co, złapałem cię. Uuu, polskie morze. Welcome Gąski. Gąski, gąski do domu.
Boimy się.
<laughs> Czego?
Wilka złego.
Ładnie jest.
O, no i co? Podoba ci się, tak?
No, przywaliłam głową, jak wchodziłam.
Mówisz? Fajnie jest? Przyłożyłeś głową, bo to jest bardzo nisko, prawda? Ja też.
<laughs>
Ostrzegłaś mnie dopiero jakieś 3 sekundy po tym, jak powiedziałem ała.
Później ja tak.
A później ja 2 sekundy po tym, jak ty powiedziałeś ała.
No.
No. Ładnie, czyste, ładne morze. Nie ma jakiegoś syfu na brzegu, co?
Szkoda, że pogody nie ma.
No, nie ma pogody. Przed chwilą nawet mega padało i było nieciekawie. To, co tu widzicie, to jest nadmorska miejscowość Gąski. Nie jest ona może duża, ale naprawdę jest ciekawa, taka do zobaczenia. Jest dużo drożej niż Mielnie.
Mówię, że w Mielnie ten ziomek, gdzie mieliśmy tam iść na pokoje, chciał 300 zł. I tutaj babka wzięła 333.
Tak.
Tam ryba w Mielnie 12 chyba? To ile?
12, 19,50 tutaj przy latarni.
16 było?
Koniec na dzisiaj tego morza. Wracamy już do siebie. Po drodze jeszcze gdzieś przejdziemy. <laughs> Może jakiś tatuaż sobie zrobimy, jakieś sklepy zahaczymy.
Nie może, na pewno.
Na pewno jakiś tatuaż zrobimy.
Tak.
No jak? Podoba ci się nowa dziarka? Pierwsza w twoim życiu, co? Nie, nie boli.
Bezboleśnie.
Kup sobie taką maszynę, to będziesz sobie sama mogła dziarać.
<laughs> No.
<laughs>
Robisz dziarę?
Robię. Moja najmniej boląca dziara. Będzie czarna. Wypełniam sobie, żeby zobaczyć, jak to później będzie wyglądać. Hejtajsza. <laughs> No i piękne. No i zrobiliśmy sobie tatuaże. Pokaż swój. Ja mam taki sam. Paulina ma na ręce. Mam takie same tatuaże. One się będą trzymać około 5 dni. Zapłaciliśmy za nie od 5 do 10 dni po 25 zł za sztukę.
Od 5 do 10.
I to trwało niespełna 5 minut trwało, tak. I tyle. 5 minut na 2. <laughs> Na to wychodzi. A teraz kończymy na dzisiaj, bo idziemy sobie jeszcze się przejść, pochodzić, pobawić się. Tyle będzie z naszego wyjazdu na Pol'and'Rock Festival 2025.
No.
<laughs>
Mecz, mecz.
Do zobaczenia. Pa, pa.